To nie jest odcinek sponsorowany i Germania Mint nie płaci mi za to, co teraz powiem. Wyszła kolejna personifikacja boginki Germanii. Tym razem wreszcie, po tylu latach oczekiwania, stanęła obok Polonii. No i cóż my tu mamy? No bez zaskoczenia, cztery wielkie cyce. To jest wszystko rzecz gustu. Akurat wielkie cyce trafiają do większości mężczyzn i ich upodobań. Ja osobiście wielkie cyce uważam za nieco ordynarne. I na tych monetach Germanii również do mnie nie przemawiają. Te projekty wydają mi się takie trochę jarmarczne. Są takie trochę jak dymione na czarno tylne lampy w Cinquecento. No spójrzcie na tą. Germania wychodzi na ląd. Oczywiście najpierw jej wielkie cyce, potem reszta Germanii. Ten pierwszy cyc wygląda jak doklejony i wydaje mi się, że tam jest jakiś grubszy problem z anatomią postaci, ale zamaskowany spływającymi na cyc włosami. Jak się dobrze przyjrzeć, to widzimy, że Germania na ląd schodzi ze statku. Widzimy kawałek żagla, burtę, olinowanie, ale to wszystko jest takie na siłę wklejone i robi tylko zamieszanie. Na pierwszy rzut oka ciężko w ogóle stwierdzić, co tam się dzieje. Albo tu Germania i Italia. Róg obfitości po lewo, więc cyce jakby mniej obfite. No ale spójrzcie na te panie, przecież to wygląda jak wstęp do starożytnego pornosa. Germania i Austria, no podobna sytuacja, znów problemy z anatomią i znów stop klatka tuż przed ostrą lesbijską jazdą. No sorry, każdy może mieć opinię, ja mam taką, ale wiem też, że seria cieszy się dużym uznaniem, naprawdę dużym i w ogóle a po tym niezbyt pochlebnym wstępie to ja muszę pochwalić Germanię Mint. No co by nie mówić, to znaleźli pomysł na siebie. Działają odważnie, z rozmachem, są konsekwentni i ich monety znajdziecie nawet na amerykańskich kanałach na YouTubie poświęconych srebru inwestycyjnemu. To jest naprawdę imponująca podróż od sklepu numizmatycznego w Jeleniej Górze do firmy z setkami pracowników. Za to naprawdę duży szacunek, bo takie rzeczy nie dzieją się same. Tylko trzeba do tego ludzi z wizją, z odwagą, no i pracowitych po prostu. Ja nie kupuję kolejnych ich monet. Z ciekawości nabyłem tylko Hildegardę w zawrotnej ilości sztuk dwóch. Jej cyce nie są aż tak potężne, może dlatego kupiłem, ale jak dla mnie tam też za dużo się dzieje i widać to zwłaszcza na tej wersji platerowanej. Za to Fafnir. Fafnir podoba mi się bardzo. Uważam, że to jest świetny projekt i w tym kapslu ósemce wygląda znakomicie. Dlaczego? Bo nie jest przeładowany symboliką, w przeciwieństwie do większości monet Germanii Mint. Jak na moje preferencje, ja już kiedyś o tym mówiłem, że jestem bieda bulioniarzem, ich walory są przeszacowane. Wiem, że ci, którzy flipują, potrafią na nich zarabiać i chwała im za to, ale czy w dłuższej perspektywie te monety będą łapać premię? No ja nie wiem. Wydaje mi się, że ta seria jest takim wabikiem na łowców wszelakich nowości. Z czasem może się znudzić i popaść w zapomnienie i trzeba będzie historii na miarę braci Hunt, żeby odzyskać włożone w to pieniądze. No albo pozostanie cieszyć się zwyczajnie widokiem tych błyskotek, jeżeli akurat się gustuje w wielkich cycach. Z drugiej strony rodzina Kurowskich stworzyła coś na nasze warunki naprawdę unikalnego i zapewne nie jest to ich ostatnie słowo. Ja generalnie kibicuję tej firmie, mam nadzieję, że będzie rosła w siłę i wszystkie jej produkty będą podbijać świat, co nie zmienia faktu, że mam jednak też nadzieję, że estetyka ich monet pójdzie w trochę innym kierunku.